Witajcie, widzowie, na moim kanale. Dzisiaj są urodziny Koteła, ale nie dzisiaj, tylko już były wczoraj. Więc wejdziemy teraz na jego kanał i pokażę wam specjal. Czekaj, dlaczego powiedziałem specjal? Ja nie mam dlatego pojęcia. Mamy tu historię Koteła. Czekaj, którego powstał ten kanał? W tamtym roku w styczniu. To plus chociaż. Tutaj sugerowani ten. Dobra. Gdzie jest te coś na żywo? Mamy tu la. A gdzie to jest to urodzinowe? Bo było. Obiecałem, że życzę. Ale przy okazji, jak to jestem, subskrybuj kanał Koteł, bo więcej takich ten. Bo Koteł akurat miał wczoraj urodziny, ale wczoraj za bardzo nie miałem czasu. A jak miałem czas, to po prostu chciałem się troszeczkę przerwę sobie zrobić. Dobra. Jest nasz koteł. To, nie, bo tu już byłem. O, i tu jest stronka do tego kanału. Ten. Tutaj. Bo ja nie mogę znaleźć tego live'a. Nie wiem, prawa autorskie, usunięte, ja nie wiem. Znajdźmy to. Może to? Nie. No, może wpiszmy. U, to. Nie. Nie rozumiem. Tu jakieś 9 dni temu. No nie rozumiem. Dosłownie szukam tego i nie mogę. Dobra. No to co mam zrobić? O, spójrz, to drugi ja! A to jeden z filmików Koteła! Więc jak to, Koteł, oglądasz, to jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin. Więc ja życzę i przy okazji widzowie.
Jeżeli w ogóle życzycie. A, tutaj jest napisane. Widzowie, jeżeli życzycie, to napiszcie hashtag wszystkiego najlepszego, to zaserduszkuję. I to też znak, że życzycie wszystkiego najlepszego kotełowi. Więc do zobaczenia następnym razem.